Hello wszystkim. A dzisiaj Wam pokażę nową erę robienia naprawdę beznadziejnych filmów na YouTubie. Czy chcesz być milionerem? Czy chcesz napisać parę zdań i niech sztuczna inteligencja zrobi ten film przez dwadzieścia sekund? Ty go wgrasz na YouTube'a i zaczniesz zarabiać. Jeżeli to jest Twoje marzenie, to witamy na poradniku wujka Timo. Więc idziemy na serwis invideo. To jak chcemy go znaleźć, to się nazywa invideo A I i pierwsze, co wyskoczy, to wspaniałe narzędzie. Wchodzimy do invideo, logujemy się, używając Google'a czy jakiegoś innego konta, jakiego chcecie. Klikamy na Create A I Video. Teraz myślimy, o czym chcemy zrobić film. A uwaga, jeżeli chcemy naprawdę nie włożyć w to żadnej pracy, jeżeli jesteśmy tacy leniwi jak wujek Timo, to stock footage, czyli footage, który ten serwis ma wgrany, jest bardzo, bardzo minimalny, więc możemy używać swoich własnych footage znalezionych na YouTubie, ale to się mija z celem, więc coś trzeba znaleźć, jakiś topic, jakiś, um, jakiś temat, który jest pełno, który jest pełno filmów o tym i ma tą zawartość tych filmów ten serwis A I, bo on naprawdę ma mało tych, których można używać, więc give me a topic i detaliczne instrukcje. Ok, więc będziemy pisali po polsku oczywiście, bo czemu nie? Więc um, film o lądowaniu na Księżycu, a NASA, program Apollo. Ok, a film ma pokazać lądowanie na Księżycu amerykańs-, amerykańskich astronautów, a na końcu ma zadać pytanie, czy naprawdę a, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, kiedy naprawdę ludzie wylądowali na Księżycu, a, i pokazać a człowieka konspiratora w fol, jakiej tam w czapeczce, czapeczce, czapeczce aluminiowej. Ok, coś takiego. Um, możemy pójść sobie tutaj do YouTube Explainer, a, gdzie pierdykniemy to, co właśnie wpisaliśmy. A muzyka ma być, um, I don't know, Może on sam dobierze muzykę. Language natomiast ma być po polsku, więc jeżeli go znajdę, ponieważ zawsze mam problemy z tym. Hej, jest Polish, ok. I ma być um, głos, ma być kobiety, a będzie a, k, w, w, włoski voice. Polish voice, jest. Polski voice będzie i to będzie narrator. A, czekaj, film o lądowaniu na Księżycu. Yy, tak. Na końcu. A nie, zrobimy to jeszcze, jeszcze bardziej clickbaitowo. Więc a, zrobimy to jeszcze bardziej clickbaitowo. A, to będzie Uncle Timo jako watermark. A, don't use iStock. Nie wiem, iStock as needed. I używaj audio library. Ok, um, chciałem pokazać lądowanie na Księżycu amerykańskich astronautów. Na końcu ma zadać pytanie. Wiesz co? Nie. Um, nie, nie na końcu ma nie zadać pytania. A, lądowanie na Księżycu. Narrator ma nie wierzyć, że wylądowali, że ludzie wylądowali na Księżycu. Ok. A na końcu filmu pokaż. Ok, dobra. A language should be Polish, settings, female voice, ok. Dobra, więc jest, jest git. A, i teraz klikniemy sobie ten guzik, żeby on skreował ten film. No najpierw tak naprawdę zaplanował o tym filmie. Więc on jeszcze film nie kreuje, on na razie zastanawia się, jaki to ma być film. Zastanawia się tak, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, szersze obręby tego filmu. Co wam za chwilę pokażę. No okej. Więc to będzie film, y, audiencja będzie to y, Conspiracy Theorists, czyli tacy jak wujek Timo. A film ma być cinematyczny i to będzie na YouTube'a. I teraz create, i teraz zaczynamy na naszych zegarkach liczyć sekundy i minuty, ile to zajmie. U, nie wpisałem, ile to czasu ma zająć, więc uh, ostatni film, jaki mi stworzyło, to było siedem minut. Nie żartuję.
Więc specjalnie nie będę teraz zapauzu- nie zapauzuję i nie, nie będę a, robił edytu, że to tak szybko niby robi. Nie, ja wam pokażę dokładnie co do sekundy, ile taki tworzenie takiego filmu trwa przez ten serwis sztucznej inteligencji. <clears throat> Tytuł, jak widzimy na górze jest, a czy lądowanie na Księżycu było oszustwem, odkrywamy prawdę. Czyli typowy taki clickbaitowy tytuł na YouTube'a, który przyciągnie masę oczu gawiedzi typowych YouTube'owych oglądaczy, czyli a, um, jak to powiedzieć tak miło, miłośników Skibidi toalety film twórczości. Ok? Więc a, tak to działa, trzeba znaleźć jakieś clickbaity, trzeba dać jakiś tytuł, ta, tytuł, przepraszam, tytuł daje sztuczna inteligencja. My nic nie robimy, my tylko napisaliśmy dosłownie parę słów i kliknęliśmy guzik. I dalej już nie musimy robić, więc tak, tak działa tworzenie filmów w dzisiejszych nowoczesnych czasach na, na YouTube'a i to się dopiero rozkręca, to się zaczyna dopiero. Więc to jest dosyć słaby serwis, od razu mówię dlaczego. Ponieważ on ma bardzo mało ym, filmów na tematy. Jak napisałem na przykład Druga wojna światowa, to miał dosłownie ze dwadzieścia trzydzieści filmików o drugiej wojnie światowej, takich stock footage. Więc jeżeli chcę, ja chciałem, zrobiłem film, zrobiłem film. Napisałem, że mi zrobiło film o bitwie nawodnej lotniskowców w drugiej wojnie światowej, o Santa Cruz pod Guadalcanal. To owszem, tekst był fantastyczny, wszystkie fakty mi podało, ale footage, który on używał, był beznadziejny. Um, więc jest też opcja tutaj, żeby dawać swoje własne footage, żeby po prostu zgarnąć filmy na przykład dokumentalne, które można zgarnąć legalnie. Jeżeli mówimy o drugiej wojnie światowej, to wydaje mi się, że filmy dokumentalne są publicznie dostępne i może się używać bez copyrighta, więc jest tutaj taka opcja, jak widzimy, edit. Jak ten film się zrobi, <clears throat> to pokażę Wam, jak prosto tutaj edytować, żeby zastąpić, a, żeby zastąpić footage, który on używa, footage, który Ty będziesz chciał zastąpić tym. I albo możemy używać wyszukiwarkę w tej firmie, w tym, w tym serwisie invideo, albo włożyć swój własny. Ok. Więc e, tak to działa.
Ok, dwadzieścia dwa procent, spoko. Idzie sobie. Więc specjalnie to pokazuje, ile to czasu zajmuje, prawda? Więc y, mogę zrobić edit, ale specjalnie tego nie robię, żeby właśnie wam pokazać. Um, więc głównie chyba polski głos jest bardzo trudny. A jak polski głos już syntetyz-, syntetyzuje, polska język trudna, to później już widzimy idzie. Więc polski język, jak wybierzecie angielski English, a, czy American English z, z akcentem z Kalifornii, to, to pójdzie bardzo szybko. Więc okej, stop, mamy film, dwie minuty czterdzieści dziewięć sekund, ok? Proszę zastopować zegarki. Idziemy.
Cześć wszystkim poszukiwaczom prawdy. Dzisiaj zanurzymy się w jeden z najbardziej kontrowersyjnych tematów w historii – lądowanie na Księżycu. Czy rzeczywiście miało miejsce, czy to jedno z największych oszustw, jakie kiedykolwiek zorganizowała NASA?
Clickbait jak cholera.
Dowiedzmy się razem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku miliony ludzi na całym świecie obserwowały, jak Neil Armstrong stawiał swoje legendarne pierwsze kroki na Księżycu, wypowiadając kultowe zdanie: to mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości.
Tak się zarabia pieniądze na YouTubie, moi drodzy.
Jednak sceptycy tacy jak ja nie mogą się powstrzymać od zastanawiania się, czy to wszystko nie było perfekcyjnie wyreżyserowaną sceną, mającą na celu wygranie wyścigu kosmicznego z Sowietami? Po pierwsze, porozmawiajmy o zdjęciach i filmach z misji Apollo. Krytycy twierdzą, że oświetlenie i cienie są zupełnie nieprawidłowe. Mówią, że wygląda to tak, jakby użyto wielu źródeł światła, bardziej jak na planie filmowym, a nie tylko słońca. A co z amerykańską flagą?
Nie dałem subtitle tutaj.
Wydaje się falować pod wpływem nieistniejącego księżycowego wiatru.
Powinienem dać. Bo shorty na TikToka i YouTube'a mają te subtitle.
Jak to możliwe, skoro na Księżycu nie ma powietrza? Przejdźmy teraz do pasów radiacyjnych Van Allena, grubych warstw promieniowania otaczających Ziemię.
Muzyczka jaka fajna.
Według niektórych teoretyków poziom promieniowania jest tak wysoki, że astronauci potrzebowaliby dwóch metrów ołowianej osłony, aby się ochronić. Tymczasem ściany statku kosmicznego Apollo miały zaledwie ułamek cala grubości.
I już widzę, które kadry można zmienić.
Coś tu nie gra, prawda? Niektórzy idą nawet o krok dalej i twierdzą, że do sfilmowania tego wszystkiego wynajęto słynnego reżysera Stanleya Kubricka.
Sugerują, że wskazówki na ten temat można znaleźć w jego filmie Lśnienie, gdzie mały Denny nosi sweter z rakietą Apollo jedenaście.
Lśnienie. <laughs>
Przypadek? Nie sądzę. Ale nie ignorujmy kontrargumentów. Naukowcy i eksperci obalili wiele z tych spiskowych punktów, wyjaśniając anomalie na zdjęciach i wygląd flagi. Zapewniają nas, że misje były prawdziwe, a wszystkie dane i nagrania są autentyczne. A więc, co myślicie? Czy misje Apollo były największym oszustwem?
No co myślicie o A I, który tworzy filmy z dwóch zdań wujka Timo?
Czy może tym razem teoretycy spisku posunęli się za daleko? Dołączcie do dyskusji w komentarzach i nie zapomnijcie o polubieniach, udostępnieniach i subskrybowaniu, aby uzyskać więcej głębokich analiz najbardziej intrygujących tajemnic historii.
Dołączcie do dyskusji w komentarzach i dajcie lajki.
Do następnego razu kwestionujcie narrację.
No i jak wam się podoba invideo A I? Więc jak daliśmy taki topic, gdzie um, on ma dużo. Ok, teraz pójdziemy na edit, gdzie on ma dużo. Yy, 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 jak ja nienawidzę, jak Polacy tak robią, ja sam zacząłem tak robić. Ma dużo kadrowych ujęć, ok? Więc zobaczymy, które mi się tutaj nie za bardzo podobają. Na przykład to. To mi się nie podoba, więc damy Apollo Space i naciśniemy Enter i zobaczymy, czy możemy tu coś pierdyknąć um, z Apollo Space. Na przykład to możemy zmienić. Czy to już używamy? Prawdopodobnie tak, ale to nic. A to mi się też za bardzo nie, nie podobało. Yy, to jest uh, radiation, więc damy radiację. A jeżeli chodzi o radiation, to damy a tutaj taki znak radiacji. O, i już jest gites. Um, tutaj damy astronautów. Um, um, nie, tu też damy radiation. Ok, więc damy radiation. A, pa, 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 danger radiation. O, tak jest, kurde. O, ten jest cool. Dobra, to, to zrobimy. Um, to mi się nie podoba, co to jest. Niektórzy idą nawet o krok dalej, więc jak mówi po polsku o krok dalej, to pokazuje nam kroki astronauty tam na, na piasku. Więc damy tutaj astronaut. Um, I damy jakiegoś astronautę tutaj. <laughs> Astronauta Moon? Mamy coś fajnego? O, jest krok, fajnie, więc mamy krok astronauty, więc zmienimy go tutaj. A tutaj jest wszystkiego słynnego reżysera Stanley Kubrick. A Kubrick, ok. Czy mamy Stanleya Kubricka tutaj? Nie mamy. How about uh, film director? Right. O, super. I robimy replace. Więc tutaj będzie. I widzimy tutaj, yy, widzimy tutaj, może zademonstruję to. Ups. Um, że mamy, jak dajemy tutaj sobie scenę, jak dajemy sobie scenę, to nam pokazuje, ile to jest sekund i na przykład tutaj mówi: naukowcy, eksperci obalili wiele z tych spiskowych punktów, więc dajemy tutaj scientists na przykład i damy sobie naukowców tutaj i on użyje tych naukowców, którzy teraz obalają te teorie spiskowe i tak dalej. A co to jest? Czy misja Apollo były największym oszustwem, czy może nie? A Cartoon Astronaut. O, i tutaj damy Cartoon Astronaut, żeby się śmiać z tych teorii, że to jest nieprawda, więc damy sobie to. Zajebiste. I teraz apply changes. I jak damy ten filmik w tych momentach,
W historii. Lądowanie na Księżycu wały jak nikt ludzkości.
to już użyję moich kadrów.
W celu wygrania wyścigu kosmicznego bardziej jak na planie filmowym, a nie tylko słońce. Przejdźmy teraz do pasów radiacyjnych Van Soki, że astronauci potrzebowaliby dwóch metrów.
O, to jest ta, to jest ta poziom promieniowania, fajnie.
Poziom promieniowania jest tak wysoki, że astronauci potrzebowaliby dwóch metrów ołowianej osłony, aby się ochronić.
Parę sekund tylko było, cztery sekundy. Później znowu zmieniłem po tym, pamiętam.
Tymczasem ściany statku kosmicznego Apollo miały zaledwie ułamek cala grubości. Coś tu nie gra, prawda? Niektórzy idą nawet o krok dalej i twierdzą, że do sfilmowania tego wszystkiego wynajęto słynnego reżysera Stanleya Kubricka.
Ten krok dalej też zmieniłem tutaj. Astronautę, a to jest Kubrick. Więc widzimy, że możemy kreować filmy w parę sekund, prawda? I zarabiać na tym pieniądze. Więc w następnym filmie nauczę wam, jak się ustawia S E O i jak się robi farmy trolli botów, żeby dostać po sto tysięcy wyświetleń w parę godzin. Wtedy wasze filmy wywindują i wszyscy się cieszą, ponieważ wasza twórczość, która polegała na wpisaniu dwóch zdań po polsku z błędami ortograficznymi, dadzą wam zarobić miliony dolarów. Tak działa biznes youtubera w dzisiejszych czasach. Więc jeszcze jedną rzecz, nie wiem, czy chcę zobaczyć. Edit script możemy zrobić. <clears throat> Jak widzimy, mamy skrypt.
A możemy tutaj y, zrobić to, żeby nie było pauzy, więc mamy tutaj pauzę dwie i pół sekundy. My to wymażemy. Cześć wszystkim. A, i y, może, nie wiem, może zdamy cześć wszystkim, cześć wszystkim. Apply changes. Jestem ciekawy, czy to zmieni nasz skrypt, cały film i ile to potrwa. To prawdopodobnie rozwali całą tą sekwencję tych wszystkich y, mizernie dostosowanych kadr, ale jak widzimy, wszystko, wszystko możemy zmienić. Wszystko możemy zmienić i to jest niesamowite. Więc jak widzimy, zrobienie clickbaitowego filmu to jest parę sekund w cudzysłowie roboty. Ajajaj. Ok, w międzyczasie akurat tam syntetyzuję film, który spieprzyłem teraz, ponieważ zmieniłem, napisałem cześć wszystkim, cześć wszystkim, to absolutnie zmieni całe te kadry z całego filmu. Pokażę wam pierwszy filmik, który zrobiłem, dokumentalny filmik Inwazja Niemiec na Polskę.
Ż D M. Odsłaniamy strategie wojenne.
I widzimy, jest subtitle.
Dlaczego tak rzadko mówi się o skrupulatnej i niszczycielskiej taktyce użytej podczas inwazji nazistowskich Niemiec na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku?
Clickbait jak cholera.
Wczesnym rankiem, bez wypowiedzenia wojny, siły niemieckie przekroczyły polską granicę.
Muzyczka dramatyczna.
Stosując strategię zwaną Blitzkriegiem, czyli wojną błyskawiczną, atak ten łączył siłę powietrzną z szybko poruszającymi się wojskami lądowymi, by zmiażdżyć polską obronę. W niespełna miesiąc Pol-
A widzimy też, że możemy tutaj wpisać a, po prostu commands, czyli możemy po prostu wpisać tutaj rozkaz, co chcemy, żeby A I zrobić. Nie musimy tam się bawić w edytowanie, możemy po prostu powiedzieć, żeby użył, w tej sekundzie użył innego filmu. Ok?
Polska została podzielona między niemiecką i sowiecką kontrolę. Inwazja ta nie tylko zmieniła krajobraz geograficzny i polityczny
Więc oczywiście wszystko działa tak samo, możemy sobie pierdyknąć tutaj um, na przykład to, to jest powiedzmy German Soldier. Czy mamy jakiegoś niemieckiego żołnierza tutaj? E, nie za bardzo. <laughs> Więc widzimy, problem jest taki, że... O, tu mamy, fajnie. Problem jest taki, że on ma bardzo mało footage tutaj. Ok.
Bardzo mało footage i damy apply changes i on to szybciutko zmienił. Natomiast jeżeli chcemy na przykład bitwę o Santa Cruz, przy, który zrobiłem, on nie ma footage drugiej wojny światowej lotniskowców. I, więc ja bardzo, bardzo prosiłem, żeby on dał drugiej wojny światowej lotniskowców, ale on nie ma tego, więc nie wiem, czy możemy to zrobić.
zamieniając ocean w śmiertelny
Um, Visual Search, Story Blocks, więc tutaj mamy niemieckich żołnierzy i tak dalej, więc to jest troszeczkę do dupy. Więc jeżeli jesteśmy naprawdę, naprawdę um, Chapter one Media six, nie wiem, jak się dokładnie w to bawić, ale wiem, że możemy zrobić tutaj replace uh, tym na przykład. Um, i jestem ciekawy, czy możemy tu zrobić, no ja nie jestem, nie jestem, uh, keep editing. Alright, let's apply changes tutaj. I zrobimy edit. I chcemy te nowoczesne tutaj lotniskowce, żeby tego nie było. Edit script. Alright, więc widzimy, tutaj możemy się naprawdę bawić tym. Ja nie jestem w to dobry. Ja po prostu chciałem pokazać, że możesz wpisać dwa zdania i nawet taki dupek żołędny jak ja może stworzyć clickbaitowy film. Absolutnie clickbaitowy film. A, czekaj, to sobie zrobimy refresh, mamy następny film przecież. A, czy lądowanie na Księżycu było oszustwem, więc y, już jest, ok, więc jestem ciekawy.
Cześć wszystkim! Cześć wszystkim poszukiwaczom prawdy!
No i już było cześć wszystkim, cześć wszystkim, więc on musiał zmienić cały film, ponieważ ja to na początku dałem, więc to wszystkie kadry zmieniłem, więc ja dałem cześć wszystkim razy dwa, nie? Bo było cześć wszystkim, była pauza i cześć, a ja teraz zmieniłem to na cześć wszystkim, cześć wszystkim poszukiwaczom. Więc
Dzisiaj zanurzymy się w jeden z najbardziej kontrowersyjnych tematów w
jak robimy eksport, to możemy dać eksport na siedemset dwadzieścia p, także jest YouTube ready, więc możemy tworzyć clickbaita jak cholera. Um, czy chcecie jeszcze coś zobaczyć, czy na serio zrobić następny film, jak się robi S E O i jak y, dać sobie sto tysięcy botów, a tak jak wszyscy profesjonalni, Kanał Zero i tak dalej, robią sobie setki tysięcy um, botów, którzy robią łapki w górę oraz y, setki komentarzy, które są po prostu parę słów, a, i oni udają, że i wszyscy te youtuberzy, nie, nie żeby się przyczepił do Kanału Zero, wszyscy youtuberzy to więksi robią. A, i robią sobie też, że a, Komentarze niby od ludzi, rozumiemy się, mrugam teraz okiem na, na ekran. Komentarze od ludzi, które mają jakieś emoji i jakieś tam trzy słowa, jaki ty dobry kreator jesteś. I emoji uśmiechnięte i oklaski, nie? I takich jest ze sto komentarzy pod filmem. No to już wszyscy wiemy, że to są prawdziwi ludzie, stworzyli te komentarze i podbijają ten kanał, oglądalność i algorytmy. Więc tak działa YouTube w dwa tysiące dwudziestym czwartym. A to nie jest żaden sekret. Jestem dumny z mojego kanału. Dlaczego? Dlatego, że to jest wszystko organiczne, że u mnie je, każdy komentarz to są ludzie, a nawet ci z Rosji, a to są ludzkie komentarze. Każde moje obejrzenie to jest ludzki komentarz, to nie są boty oglądające, analizujące, to jest ludzki, ludzkie oczy patrzą na to i mam pięćset do tam tysiąca oglądalności i to jest prawdziwe, to jest prawdziwe i to się liczy w dzisiejszych czasach. A wszystkie te filmy, shorty i tak dalej, które są na clickbaitowe tytuły mają, jakieś skibidi toalety i tak dalej, to są wszystko, to są wszystko sztucznie stworzone, a, a YouTube przymyka na to oko, ponieważ dla YouTube'a to jest nawet dobrze, że coś takiego jest, ponieważ ci, co kupują reklamy u YouTube'a, myślą, że jest taka oglądalność tych filmów, że tyle ludzi to obejrzało, przecież tyle ludzi obejrzało, łapy w górę i tyle komentarzy ludzkich. <laughs> Mrugam okiem, mrugam okiem. A więc y, wszyscy są zadowoleni z tego, i twórcy, i boty, które to oglądają i podbijają te, te filmy, które właśnie pokazałem, jak się tworzy, clickbaitowe, i ci, co płacą za reklamy. No więc tak to wygląda, moi drodzy. Mogę robić eksport i mogę na tym filmie zarobić masę forsy, dać na monetized i, i będzie zajebiście, prawda? No cudownie jest na YouTubie, wspaniale, prawda? Damy łapkę w górę, ponieważ yy, no, nie działa teraz łapka w górę. Ponieważ tak. No dobra, więc do, do zobaczenia wszystkim. No tak działa, tak działa kreacja filmów, bycie YouTuberem w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Cześć, cześć. Cześć wszystkim, cześć wszystkim poszukiwaczom.